zyywisa któreyta. Włoska narzeczona, odcinek 60. Są prześliczne. Wiedziałem, że ci się spodobają. To ręczna robota i najlepsza włoska porcelana. Cudowny dodatek za do to. Podobają mi się, ale jeszcze coś ci pokażę. Mam dla ciebie niespodziankę. Spójrz. Nasze zaproszenie. Te są dla rodziny Angeles. Możesz rozdać tyle, ile chcesz. Osobom, z którymi pracujesz. Krewnym z Italii. Przyjaciółkom. Komu tylko zechcesz. Pietro Angeles z żoną. Zabierz je. I pomyśl: Twój sen się spełni. O takim ślubie zawsze marzyłaś. Usiądź i posłuchaj. Mów. Wyjedziesz w podróż z Aitaną. Musisz wypocząć i ogarnąć myśli. Dziękuję, babciu. Jesteś niesamowita. Wiem. Ale po co z Aitanu? To lekka przesada. Zrób coś od siebie. Ona do ciebie pasuje. Wole fiorelle. Bardzo ją kocham. Rzuci? Nie chcę. Głupie gadanie. Czyli podjęliśmy decyzję Ty ją podjęłaś, babciu Zrobisz, co ci każę Masz trudny charakter Nareszcie to zrozumiałeś Jadę do pracy Uparciu Ale przy mnie nie zginie Powiesz, co mówił lekarz, czy pogadamy o pogodzie? Jest dziwna. I taka zmienna. Widzisz? Doktor mówił to, co zawsze. Przepisał mi nowe leki. Nie ma czego świętować. Nie o to mi chodziło. Powiedziałam ci już wszystko. Masz charakterek. Koniec pytań. Dziękuję. Do widzenia. Wkrótce ślub, prawda? Tak. Nie znam się na tym. Jestem i zostanę kawalerem. Od zawsze tylko pracuję i nie myślę o weselu. Wszystkie moje dziewczyny, wszystkie, czyli dwie, narzekały, że nie mam dla nich czasu i pracuję, zamiast się żenić. Najbliżej ołtarza stałem w dniu ślubu mojej siostry. Na moich oczach dostała furii. To była katastrofa. W kościele narzeczony nadepnął na tren i podał suknię. Było gorąco i tort się rozpuścił. Orkiestra nigdy nie dotarła. A do tego pan młody spędził godzinę w toalecie. I Godziny. Przez 60 minut zegar robił tik-tac, tik-tac. Siostra myślała, że jej mąż uciekł z Potem było już tylko lepiej. Ktoś przyniósł magnetofon tej wielkości i zaczęły się tańce. Młodzi byli szczęśliwi mimo podartej sukni i niedyspozycji połowy gości, których skusił tort. Nadal są razem? Już nie. Po trzech latach się rozwiedli, bo szwagier zagłośno chrapał. Pamiętaj, że narzeczona nie powinna płakać przed ślubem. Co to znaczy? Może zabić krawcową, makijażystkę, fryzjerkę, ale nie może płakać. Jeśli mnie pytasz o zdanie, odpowiem ci si z całym szacunkiem. Skoro Don Vittorio doprowadza Cię do łez, jest, nie bierz już ją. Poszukaj szczęścia gdzieś indziej. Nie daj się gnębić. Pokonaj wszelkie przeszkody. Spójrz na to z innej strony i znajdź tego jedynego. to Na nic moje słowa prawda? Cudowny pomysł, wyjedziemy razem tylko ty i ja. Jeszcze się nie zgodziłem, to pomysł babci. Wszyscy spełniamy jej życzenia. Nawet ty. Porozmawiamy później? Co się dzieje? Tempo jest zbyt szybki. Nadrabiamy stracony czas. Potrzebuję więcej powietrza. Wybacz, ale duszę się przy tobie. Chcesz mnie zostawić? Tego nie mówię, ale daj mi odetchnąć. Muszę się zastanowić, zaplanować przyszłość. Zrobisz to w podróży. Chcę zostać sam. Obiecuję, że wieczorem albo jutro wrócimy do tematu. Zadzwoń do mnie. Czego chcesz? Porozmawiajmy. Uważam, że ktoś z kierownictwa tej wspaniałej firmy powinien dostać premię. Świetny pomysł. Jak co roku Pedro zgarnie całą kasę. Niekoniecznie. Tym razem ty możesz wygrać. Liczy się dobra wola. Mów wprost. Czego chcesz w zamian? Zapomnisz o teście DNA. Mój honor nie ma ceny. I tak dopnę swego. Miło nie będzie. Nie boję się twoich gruźb. Pożałujesz, jeśli dziecko jest twoje. Żona cię rzuci, a nasza spółka się rozpadnie. Pedro jest mądry. Nie pozwoli, żeby taki drobiazg zaszkodził firmie. Super. Co powie kochana Donia Eloisa? Za żadne pieniądze ci nie odpuści. Uważaj, komu wypowiadasz wojsko. Nie wiesz, do czego jestem zdolny. I tak cię zniszczę. To wszystko prawda. Jesteś pewien? Ja też nie wierzyłem, ale spójrz. Przepustka Sergio. że wśród w na miejscu pożaru. Coś takiego. Skąd się tam wzięło? Chciałbym poznać logiczne wytłumaczenie. Nie wiem, ale mam oczy otwarte. Sergio dziwnie się zachowuje. Prowadzi podejrzane rozmowy telefoniczne. Nie wiem. Sama widzisz. Miał coś wspólnego z podpaleniem? Co chciał osiągnąć? Wrobić Anibala. Zrzucić na niego winę. Co za chory pomysł. Mężowie i kochankowie robią różne rzeczy. To twoja nowa mina? Tak. Co się stało? Obudziłam się. Rośliny i ty potrzebują wody, słońca i czarnej ziemi. Nie martwię. Śmiech to zdrowie. Zdrowie? I tak wszyscy umrzemy. Ty i ja. Przestaniemy oddychać, opuścimy nasze ciała. To nie śmierć, tylko transformacja. Pamiętam, że przepraszam. Później pogadamy. Do widzenia. Gdzie byłaś? Rano nie dotarłaś na uczelnię. Nie miałam ochoty. Studia to nie zabawa. Przyszły lekarz musi chodzić na zajęcia. Przecież masz zwolnienie. Ale ty nie masz. Co z tobą? Jesteś dziwna. Nic. Przejdźmy się. Porozmawiajmy. Nie chcę chodzić ani gadać. Dlaczego? Zostaw mnie. Powinniśmy. Daj mi spokój. Nasze uczucie coraz bardziej rozkwita. Twoja siostra jest chora. Ma słabe serce. Pierścionek zaręczynowy. Nie możesz go poślubić. Dlaczego? Bo wcale go nie kochasz. Był przyjacielem karty. Zgoda, Vittorio. Zostanę Twoją żoną. Zrobię to dla Diany. Wejść. Można? Podobno chcesz mnie widzieć. Mam coś dla Ciebie. Dla mnie? Proszę. Kies? Co to? Zaproszenie na mój ślub. Twój ślub, gratuluję. Dla ciebie, twojej mamy, siostry i siostrzeńca oczywiście. O. Dobrze, że cię widzę. Musimy porozmawiać. Nasz związek nie może być taki. Jaki? Pełen nieporozumień, pretensji. Przesadzasz. Zajmij się swoją Aitano. Nie kochasz, Wiktoria. Sama tak mówiłaś. Pamiętasz? Dość tych gierek. Sam tak mówiłeś, pamiętasz? To naprawdę koniec. Fiorella protestuje, ale się zgodzi. Przyprowadź całą rodzinę. Co jest? Nic, tylko przykro ci, bo coś nas łączyło. Mnie też jest przykro, ale jesteśmy dorośli. Chętnie przyjdę na twój ślub. Skąd ta mina? Akurat tego dnia moja siostra wyjeżdża. Niestety nie może przyjść. Co za pech. Na pewno bardzo się zmartwi. Chciałaby cię poznać. Wzajemnie. Może przy innej okazji. Zorganizuj kolację z udziałem całej rodziny. Zaprosić tutaj. Zgoda? Oczywiście. Wychodzisz za mąż? Oto przyjechałam z Włoch. Myślałem, że po szczęście. Trzeba je budować każdego dnia. Moje maleje, odkąd tu jestem. Dlatego muszę odejść. Mojej siostrze się nie pogorszy. A ja znajdę pracę w restauracji. Piękna perspektywa. A gdzie szczęście? Znajdziesz je u boku Aitany. I tu. Co będzie z tobą? Ja znajdę swoje. Daj znać, czy przyjdziesz zgodnie z instrukcją. Jaką? RSVP. Dziwna formuła. Nieważne, jak. Zapraszam. Ogrodnik straci pracę. Tylko mu pomagam Tak się zaczyna. Nim się spostrzeże, będzie po wszystkim. Biedak. Nie wygryzę go.

Nie wierzę, że Sergio kazał podpalić mój dom, żeby oskarżyć Anibal. Rozumiem Twoje zdziwienie. Śledztwo trwa nadal. Dowiemy się, jak było naprawdę. Cudownie, ale. Będę z Tobą szczery. Uważam, że to Sergio. Dlaczego tak mówisz? Nie skrzywdziłby cię specjalnie? Nigdy by tego nie zrobił. Mówiłaś, że Anibal kazał go pobić. To była zupełnie inna sytuacja. Kazał go pobić. Sergio postanowił się zemścić. I przy okazji coś ugrać. Nie spaliłby mojego domu. A gdyby nawet powiedziałby mi o tym. Zgodziłabyś się, żeby wrobił Anibala? Nigdy w życiu To jakaś pomyłka Sergio by tego nie zrobił